Cześć moi drodzy, witam was serdecznie na kanale Obstawiamy. Witam w nowym roku, pierwszy tak naprawdę film w tym roku. Zobaczymy, jak te typy pójdą. Oczywiście słuchajcie, na sam początek wielka prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem. Jednym kliknięciem pomaga wszystko rozwijać. Dziękujemy serdecznie każdemu z osobna za to zostawienie łapy w górę pod filmem. Oczywiście zaraz przejdziemy sobie do kuponów. Jest ich aż 5 na dzisiaj, także sporo, biorąc pod uwagę, że tych meczów za wiele nie ma. Jeżeli ktoś by chciał przewijać od razu do kuponów, przewijajcie. Ja standardowo wspomnę o promocji na zwrot kasy za przegrany kupon w nowym roku, cały czas aktualna. Zaproszenie do grupy, konkurs dla Was na freebeta, więc wszystko standardowo po kolei. Słuchajcie, jeżeli nie macie konta w Betclicu, to jest oczywiście legalny w Polsce bukmachera. Konto sobie założycie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjecie kodu promocyjnego Obstawiamy, tak jak na tym banerku. No to możecie stworzyć pierwszy, obojętnie jaki kupon za maksymalnie 228 zł. Obojętnie jakie typy, kursy, dyscypliny, jest to kompletnie nieistotne. To nie musi być taki kupon jak tutaj, to nie musi być 228 zł, bo wy możecie sobie zagrać cokolwiek tylko chcecie. Za 5 zł, 10, 15, 20, 50. Po prostu jeżeli wasz pierwszy kupon okaże się przegrany, Betclic zwróci wam kasę minus podatek we freebecie. Jednokrotny obrót po kursie 2,14. Osoby zainteresowane takim bezpiecznym kuponem na dzień dobry odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Tam jest oczywiście link rejestracyjny, założenie konta to jest minuta i można tworzyć coś na dziś. Zanim przejdziemy dalej, oczywiście zapraszam do naszej grupy na Facebooku, ponad 100 tysięcy ludzi. Zapraszam na naszego Instagrama, tam też często dodatkowe kupony, których tutaj na YouTubie nie ma. Ostatnio ich tam za wiele nie ma, bo jest na razie mało meczów, ale linki znajdziecie w opisie pod tym filmem, bez problemu na pewno znajdziecie. Oczywiście też przypominam o naszym małym sklepie typera obstawiamy.shop, czyli przede wszystkim typerskie kubeczki, które teraz widzicie graficznie wystawione, jeżeli chodzi o nasz asortyment. Jeżeli ktoś był zainteresowany takim kubeczkiem czy innym typerskim gadżetem, obstawiamy.shop. Link też jest w opisie pod tym filmem i w pierwszym komentarzu pod tym filmem. No i teraz możemy lecieć z konkursem, jak zawsze 25 zł w Betclicu do wygrania. Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Subskrybować kanał Obstawiamy, zostawić łapę w górę pod tym filmem i w komentarzu typujecie dokładny wynik. I minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Manchesterem United a Bournemouth. Dopisujecie swój nick gracza z Betclica, typujecie do 21, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez nicku gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. No i teraz przechodzimy do meritum tego odcinka, kolejnego materiału tworzonego przy współpracy z Betcliciem, w końcu kupony. 5 kuponów od osób, które już typowały i będą się starały gdzieś tutaj pójść za ciosem i ugrać jeszcze lepszy profit. I od razu zaczniemy od kuponu Kamila. Dwa podane u nas na YouTubie, do tej pory jeden trafiony, który widzicie. 1685 zł czystego zysku zostało z tych dwóch kuponów i za tysiaka jest ładowane. Arsenal z remisem i over 1,5 gola. Bardzo ciekawy mecz, można powiedzieć na szczycie, bo gra pierwsza ekipa Arsenal z trzecim Newcastle. No i tutaj zdaniem Kamila Arsenal, który gra w tym sezonie wybitnie, to naprawdę trzeba powiedzieć wybitnie, bo oni mają po 16 kolejkach, słuchajcie, 7 punktów przewagi nad Manchesterem City. Naprawdę fajne overowe spotkania, w 16 meczach 40 strzelonych goli, ofensywa tutaj na naprawdę wysokim poziomie. No i grają teraz z Newcastle, które też ostatnio gra naprawdę świetnie, świetny sezon, aktualnie no top 3, to mówi samo za siebie. Ostatnio gdzieś tam malutkie potknięcie z tym Leeds na własnym boisku, bezbramkowy remis. No zdaniem Kamila tutaj po prostu Arsenal nie przegrywa.
I dwa spotkania w całym meczu. Do tego United zwycięstwo czysto z underem 4,5 goli, czyli na przykład jakieś 1-0, 2-0, 3-0, 3-1 dla Manchesteru United. Czysto mają wygrać z Wisienkami, po prostu w meczu maksymalnie 4 brameczki mogą być. No jeżeli chodzi o gości tego spotkania, 5 ostatnich meczów, 4 porażki, jedno zwycięstwo gdzieś tam jeszcze wpadło przed mundialem z Evertonem 3-0, ale poza tym teraz pod koniec roku 2022 no słaba ta dyspozycja, porażka z Chelsea 2-0, porażka z Crystal Palace na własnym terenie 2-0, a Manchester United pnie się cały czas w górę. I zdaniem Kamila nie będą mieli tutaj problemu, żeby wygrać i w meczu, tak jak mówiłem i tak jak widzicie, maksymalnie 4 brameczki. Lecimy dalej. Dalej mamy <laughs> kupon od Tomka. Od Tomka, który podał też dwa kupony, jeden z nich trafił 1300 zł czystego profitu, 555 na stawce i mamy mecze pucharowe. Kto gra puchary, ten wpierdala suchary, typerskie hasło znane wszystkim. No ale zobaczymy, jak tutaj pójdzie. Jest mecz Realu, oczywiście te mocne, lepsze ekipy będą na pewno rotować sobie składem, bo no taki Real Madryt, który gra z Tacereno, na pewno nie wyjdzie podstawową jedenastką, na pewno będą tutaj mocne rotacje. Zdaniem Tomka akurat w tym meczu overek 2,5 goli, zdaniem Tomka Cartagena strzeli Villarrealowi, tutaj mecz na własnym terenie. Ta Cartagena to nie jest jakiś tam najsłabszy zespół, oni grają oczywiście w drugiej La Lidze, ale no jakby nie radzą sobie mega, mega źle. Są takim, powiedzmy, troszkę lepszym zespołem niż średnia. Gdzieś tam do tych ewentualnych playoffów o awans też nie tracą dużo punktów, więc tutaj, no bo można powiedzieć tak, Las Palmas 38 punktów, no ale ósma Cartagena ma 32 punkty. To jest 6 punktów różnicy. To jest naprawdę duży ścisk i zdaniem tutaj Tomka strzelają minimum jednego gola w starciu z Villarrealem. Oczywiście regulaminowy czas gry się tutaj liczy i jest jeszcze po prostu overek 1,5 gola w meczu Levante i Getafe, taki dopychacz, żeby jeszcze ten kurs troszkę podbić. Zobaczymy, czy to pucharowe granie coś tutaj da. No, może być ciężko moim zdaniem, ale oczywiście kciuki są mocno trzymane. Pędzimy dalej. Grzegorz podał jeden kupon, jeden kupon trafił, 2808 zł czystego profitu i mamy troszkę kombinacji takich. Nie mainstreamowa liga, bo lecimy do Cypru i mamy spotkanie Apoelu Nikozja z Olympiakosem Nikozja. No i to jest generalnie starcie lidera, który gospodarz. Oczywiście Apoel jest liderem. Po 16 kolejkach 37 punkcików uzbieranych, naprawdę pięknie to wygląda. No i grają z takim zespołem, który gdzieś tam no w dole się mocno zadomowił, bo Olympiakos Nikozja przedostatnie miejsce w tych 16 meczach tylko 9 oczek i 30 strzelonych goli, straconych goli, bo 29, więc tutaj defensywa kuleje i Apoel no po prostu zdaniem Grzegorza wygrywa i też z underem 4,5 goli, że po prostu nie będzie jakiejś wielkiej strzelaniny. Też trzeba powiedzieć, że Apoel najlepsza defensywa w lidze, bo to jest tylko 6 straconych goli w 16 meczach, więc tutaj Grzegorz zakłada automatycznie, że ten Apoel tutaj bramki nie straci, a że sam maksymalnie wciśnie 4. Czyli zwycięstwo gospodarzy i maksymalnie 4 gole w meczu.
Do tego MyCombi na mecz Leicester i Fulham, over 2,5 goli. No to z tym overem 2,5 goli chyba wszyscy się zgodzimy, bo to są ekipy akurat dosyć overowe. Nawet jeżeli sobie spojrzycie na Fulham, no to w 17 meczach bilans goli 29-27 to naprawdę robi wrażenie. Leicester podobnie, bo 26-30, więc spotykają się dwie ekipy, które mają nawet, można powiedzieć, podobny bilans bramek strzelonych i straconych, jest to bardzo duży, wysoki bilans, więc tutaj ten overek 2,5 goli faktycznie mi też pasuje. Gorzej z kartkami, bo wiadomo, w Premier League jest tak, że sędziowie bardzo mocno dają grać. No tutaj jeżeli chodzi o ostatnie mecze Leicester, jedna kartka 0 kartek, 4 kartki. Jeżeli chodzi o ostatnie mecze Fulham, jedna kartka, 3 kartki, 2 kartki. No tutaj mamy doklejony ten over. Nie jest to jakiś mocno, oczywiście wielki, wysoki overek i też pozytywnym może aspektem tego zakładu jest to, że Darren Bond, czyli arbiter tego spotkania, pokazuje w tym sezonie średnio 4,3 karteczki na spotkanie, więc ewentualnie gdzieś tam możemy się zgodzić, że jakieś logiczne podstawy tutaj faktycznie są. Coś takiego od Grzegorza, przedostatni kupon na dzisiaj jest od Wiktora, dwa podane, dwa trafione, wygląda to całkiem sympatycznie, bo jest 3556 zł czystego profitu i też mamy, no ciekawy kupon, słuchajcie, przede wszystkim Turcja, Fenerbahce, który gra na wyjeździe z Antalyasporem, Fenerbahce, który aktualnie jest drugie w tabeli, po 15 kolejkach tylko jeden punkcik straty do Galatasaray, więc tutaj wszystko jest blisko, ciasno, jest naprawdę duży ścisk tutaj w tej pierwszej trójce nawet można powiedzieć, bo Basaksehir też traci tylko 3 punkty do Galaty i 2 punkty do Fenerbahce. No i faktycznie dla Fenerbahce chyba jeden z lepszych przeciwników, jaki mógł się trafić na początek tego roku, bo Antalyaspor dwa ostatnie mecze przegrane, gdzieś tam są bardzo blisko tej strefy spadkowej, no jest to po prostu zespół słaby, no gra mocny faworyt, nawet można powiedzieć do mistrzostwa z zespołem, który jest słaby i gra po prostu słabo. Tutaj zdaniem Wiktora nawet jeszcze podpóra jest podklejona, że Fenerbahce tego meczu nie przegra, bo na czyste zwycięstwo w okolicy 1,70 to wygląda naprawdę ciekawie. I do tego overek 1,5 gola. Overek 1,5 gola sensowny, bo Antalyaspor w 14 meczach 25 straconych, no tutaj patrzymy na stracone, jak mają tracić. Fenerbahce w 15 meczach 40 goli strzelonych, więc ten over 1,5 gola tak naprawdę przy dobrych wiatrach Fenerbahce może pokryć samo. Do tego dwie zaporowe linie na undery rzutów rożnych w Premier League, Everton, Brighton under 12,5, Arsenal Newcastle under 12,5. To są naprawdę już duże linie. Dopychacze, żeby ten kurs był sensowny, od Wiktora coś takiego. Trzymamy kciuki, niech to jest trzeci z trzech trafiony kupon, to naprawdę jakaś fajna seryjka może się tutaj nam urodzić. Ostatni kupon na dzisiaj jest od Jakuba, jeden podany, jeden trafiony, ale za to jaki? 3462 zł czystego profitu. No i mamy BTTS-a, czyli zakład na to, że obie drużyny strzelą gola w tym meczu na szczycie w Premier League, Arsenal z Newcastle. Gadaliśmy o tym meczu, że naprawdę dwie fantastycznie grające ekipy w tym sezonie, jeżeli chodzi o mecze ligowe i to naprawdę może być widowisko. Ja mam tylko nadzieję, że nie skończy się po jakimś nudnym meczu 0-0, bez goli i tak naprawdę z wielkiego, bo to może być hit, to może być naprawdę hitowe spotkanie, żeby z hitu nie zrobił się jakiś piłkarski kit po prostu. Tutaj BTTS i ta połówka jest na Manchester United, że do przerwy z wisienkami Manchester United będzie po prostu prowadził. I coś takiego jest od Jakuba. Trzymamy kciuki, tylko przypominam, To wszystko może się zesrać. Absolutnie nie ma, nie było, nie będzie żadnych pewniaków tutaj, żadnych gwarancji, że coś na pewno wejdzie. Pamiętajcie o tym, że to są propozycje innych graczy i wszystko może się zesrać. A ja na sam koniec zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do naszych grup. Wszystkie linki w opisie pod tym filmem. Zachęcam do brania udziału w konkursie. Słyszymy się zapewne jutro. Dobrego dzionka, trzymajcie się. Pozdro.